Taką strefę graniczną i uważa ją za strefę świętą, nie? To są takie też takie obszary, w których my się czujemy na przykład bardziej komfortowo, witając się z kimś, kiwając głową, i to jest jego granica. Świecić ci po oczach, czy chcesz sobie schować twarz?
No, robią zdjęcia tutaj.
Okej, nie zadałaś pytania, Justyna, a o to bym cię prosił.
O, tak, przepraszam.
Słuchajcie, te debaty, czy te rozmowy i te warsztaty, bo ja może dodam, Justyna jest tutaj troszkę od tego, ale to ja powiem. Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej, który będzie działał i działa od 2025 do 2026, będzie się zajmował tym, żeby zbliżać, a nie dzielić. I ty też świetnie pokazałaś tutaj temat naszej, to jest moja granica. Nikt mi nie zadał pytania i fajnie nam to wynika. Więc w jakiś sposób Justyna naruszyła granicę. Justyna powiedziała przepraszam, wycofała się, a teraz możesz zadać to pytanie, żeby wytyczyć te granice.
Tak. Czy ktoś nie chce być widoczny na zdjęciach, żeby twarz nie była widoczna?
Czy z tyłu jak będzie zdjęcie, to będzie dla ciebie komfortowe?
Jeśli od tyłu będzie, to...
Tak? Od tyłu nie będzie problemu.
Okej, dobra, dobra.
Dobra, to jest. A czy wam będzie komfortowo? I patrzcie, i w ten sposób, jak rozmawiamy o granicach, to my nawet sobie nie zdajemy sprawy czasami, że to jest temat granic. Że to są te granice, od których się później zaczyna to, że ludzie się leją po pyskach, że ludzie sięgają po broń i strzelają do siebie. Bo tak naprawdę to tu się zaczyna. Jak my przekroczymy jedną, to przesuwamy ją coraz dalej. Media społecznościowe to wprowadziły i wywołałaś troszeczkę ten temat. Media społecznościowe wywołały to, że mamy cały regulamin. Wszystko, co z naszym wizerunkiem się stanie, nie? I my później tam mówimy, puszczamy taki post na Facebooku, od dzisiaj zabraniam udostępniania mojego wizerunku. No, to już dawno <laughs> zgodziłeś się, klepiąc ten punkcik, stawiając fajkę w zgodę. I jest po ptokach. Tym ptaszkiem daliśmy, że jest po ptokach, bo ta granica została już wytyczona. Umówiliśmy się na jakąś pisemną umowę, nie? Z Facebookiem, czy z jakąś inną, z jakimś innym medium. Powiedzcie mi, dlaczego dla was może być ważny ten temat? Czemu uważacie, że temat granic może być ważny i jak wam się kojarzą w ogóle granice?
Z prywatnością.
To pierwszy, nie? Taki temat.
To pierwsze, no.
Że nie przekroczyć moich granic prywatności.
Mhm.
To tutaj też fajnie wynikło. Wizerunkowo też, nie? Z komfortem.
Z bezpieczeństwem.
Bo jak... Czuję się bezpiecznie, jak znam granice.
No i o tym będziemy próbowali rozmawiać. A ja wam dam to wszystko na takim przykładzie, który jest dla mnie taki najbardziej namacalny z ostatnich dni. Czekajcie, bo się muszę tu... O, szczałki. Ja ten panel wymyśliłem sobie kiedyś nie tak dawno temu, i napisałem o tym najpierw taki artykuł o przekraczaniu granic, kiedy moja organizacja, którą prowadzę i pracujemy z migrantami. Pracujemy od eskalacji wojny w środowisku uchodźców ukraińskich, ale nie tylko. I kiedy zauważyłem, że zostaje przesuwana ta granica, czy to jest sterowane przez jakiś, wiesz co, w jedną i w drugą, bo to jest tak, że ta granica, tylko czy ona jest przesuwana przez nas, czy ona jest sterowana.
Ale w którą stronę? No. Sterowana jest.
I kiedy te granice zaczęły się przesuwać, i dla mnie takim najbardziej namacalnym momentem było to, kiedy dezinformacja nie stała się już narzędziem trolli, tylko politycy zaczęli tą dezinformację powielać. I to było dla mnie najbardziej przerażające, że na to jest zgoda. I później sobie pomyślałem o tym, jak bardzo to ma wpływ nie tylko na tą skalę polityczną, ale jak bardzo ten wpływ ma też pośród dzieciaków, młodzieży, w szkołach, jak bardzo zostają przesuwane te granice przez samych dzieciaków, jak bardzo przesuwamy, jak bardzo decydujemy się na to, że będziemy sobie ubliżać. Nie? W grupie rówieśniczej wydaje nam się to takie zabawne, a może nie jest to wcale takie zabawne dla kogoś, bo to godzi w jego godność, w jego uczucia, nie jest mu z tym dobrze. Przybiera maskę, w której mówi, nie dam się skrzywdzić. Ale nie ma odwagi publicznie powiedzieć, że jego granica została naruszona. Że jego granica... Dlaczego? Bo w jakiś sposób, zezwalając na przekraczanie granic, dajemy też przyzwolenie do tego, żeby te granice zostały naruszone. <clears throat> I ja sobie myślałem też, jak to próbować systemowo układać, nie wiem, jak szukać rozwiązań. Pomyślałem sobie, że najprościej będzie, jak zaczniemy o tym rozmawiać. Jak zaczniemy rozmawiać o granicach, mówić, że to wcale nie jest tak, że jeżeli ja powiem, ale ja się nie zgadzam, to my zaraz staniemy do bitki, nie? I będziemy Justynę okładać, bo Justyna zrobiła zdjęcie. Przecież popatrzcie, to był piękny proces, który się zadział. Ja się nie zgadzam, przepraszam. Czy możemy poszukać jakiegoś innego rozwiązania? Koniec. I tu się skończyła cała eskalacja. A gdybyśmy poszli, budując napięcie i powodując jakieś dalsze stopnie, nie wiem, chronienia granicy swojej własnej, nie wiem, bronią, pięścią, brzydkim słowem, To tylko będziemy budować napięcie i tylko będziemy powodować następne kroki. Ten przypadek, o którym ja mówiłem, słuchajcie, związany z dezinformacją, to była dezinformacja polityczna. Ja chcę na tym przykładzie wam pokazać, tylko pokazać i dać wam do zastanowienia się. Ja nie żądam od was, żebyście teraz dzisiaj mi odpowiadali, myśleli o tym, nie wiem, próbowali to uzdrowić, ale żeby zostawić w was ten wątek, żebyście zobaczyli i ja nie chcę tego oceniać. Nie chcę mówić, że ten polityk był zły, głupi czy jakiś, ale poddał się dezinformacji, uczynił dezinformację. Tu mamy zakłócenia, nasze granice zostają naruszone. Nie.
Nie zgadzamy się.
Rozwiązało się samo. Nie wiem, czy pamiętacie coś takiego. To było raptem kilka tygodni temu, wydaje mi się, że w okolicach czerwca, kiedy zaczęto grać problemem migracyjnym już w skali politycznej. Bo to, że to się działo wcześniej, chodźcie śmiało, to, że to się działo wcześniej w środowiskach różnych, ale kiedy dla mnie to było już takie jaskrawe, kiedy politycy jednej z partii udostępnili zdjęcie ciemnoskórych muzyków pod hotelem czy hostelem, w którym mieli nocować ci muzycy, mówiąc, oni już tu są, dodając tam jeszcze jakieś komentarze, że nas za chwileczkę będą gwałcić, zabijać i nie wiadomo co jeszcze robić, dając wizerunek osób, które zupełnie były z innej bajki. To był zespół, który przyjechał legalnie na zaproszenie władz Gorzowa zagrać na festiwalu. I chciałbym, żebyśmy spróbowali spolaryzować naszą rozmowę do tego momentu tylko. Nie oceniając tego wszystkiego i zostawiając. Chodzi mi tylko o to, że ta mała cząstka, ta nieprzemyślana być może, a być może celowa decyzja, że udostępnię taki post, będąc osobą publiczną, wprowadzę ludzi w dezinformację, zdezinformuję. Mało tego, kiedy mamy jakąkolwiek świadomość społeczną, a politycy wydaje mi się, że powinni ją mieć, doprowadzam do tego, że ta informacja zostaje szerowana i na bazie tej informacji ludzie zaczynają się niepokoić. No bo to wszystko zależy od tego, co Darek wcześniej mówił też, nie? Jak podamy tą informację, bo on dał wam fajny przykład mówiący o festiwalu w Cieszanowie. Przyjeżdża kilka tysięcy ludzi świętować muzykę i bawić się w sposób fantastyczny, przyjazny, razem z miastem. I jak słucham od burmistrza na przykład takich opowieści o Cieszanowskim Festiwalu, to one są właśnie takie. Często mówi, że Jak mieli problemy, to mieli zadymy bardziej od tam mieszkańców, bo coś im się tam nie spodobało w trakcie festiwalu, niż od festiwalowiczów, którzy chodzą niosąc radość i miłość, nie? Okej, ale może być inny przekaz i tutaj się taki przekaz pojawił. I czy on był celowy, czy nie był celowy, zostawmy to, nie oceniajmy. Natomiast chciałbym, żebyśmy zobaczyli następny stopień tego. Jeden z polityków pozwala sobie na taką dezinformację. Później niby ją usuwa z mediów społeczności, z przestrzeni publicznej, ale, <laughs> przepraszam was, muszę się przyzwyczaić, że to PDF-owy, ale to, co zostawił, to zostawił, słuchajcie, element, to było na razie takie oskarżenie w przestrzeni publicznej. Minęło kilka dni, dosłownie. W Zamościu, tamto w Gorzowie było na Facebooku, nie? Czy tam w TikToku jeszcze, czy gdzieś tam. Ale w Zamościu już znowu taki festiwal, który odbywa się chyba od kilkunastu lat, folkowy, i też muzycy, podobieństwo absolutne, tylko o innym kolorze skóry niż nasz, który dominuje, nie? Nagle ludzie o innym odcieniu skóry, muzycy. Słyszeliście o tym? Znacie tę historię?
No, znaczy nie, nie słyszałam, ale widziałam ja ostatnio, jak jechałam do Borowa na działkę, to widziałam w pociągu takiego czarodzieja, który właśnie tam jechał.
No właśnie, no więc ci muzycy już nie byli oskarżani, czy atakowani, czy byli sugerowane jakieś tam rzeczy, że nas, nie wiem, zjedzą, zgwałcą i nie wiem, co jeszcze wymyślę, tylko oni już byli atakowani słownie na festiwalu.
No i no.
Bo ten punkt w mediach społecznościowych i brak reakcji na niego, ta granica stamtąd przesunęła się już do życia realnego. I teraz to, co się dzieje dalej, to okazuje się, że to byli, macie tutaj dopisane, ja wam tą prezentację też zostawię na stronie, to byli muzycy z Indii.
I Kolumbii.
Tak, między innymi, nie? I to miało być święto. A nagle stało się już zagrożeniem dla tych ludzi. Bo od słowa do czynu już jest naprawdę niedaleko i ja wam to pokażę, pokazując następne działania. Granica zachodnia, troszeczkę wcześniej samozwańcze patrole. Agresja nie tylko skierowana wobec tych, którzy przekraczają tą granicę, ale również wobec tych naszych obywateli Polski, którzy pomagają tym ludziom. Bo koleżanka, która przyjechała do nas zrobić warsztaty, a pracuje w takiej organizacji pomocowej, wróciła do Hajnówki i miała 4 koła przebite.
No to, ale zostawmy, nie oceniajmy tam. Pokazujemy, jak zostaje przesunięta ta granica, prawda? Od jednego postu przez słowne oskarżenia po uszkodzenia mienia. I teraz wybrałem to nie dlatego, żeby pokazywać na tym przykładzie tylko i mówić, że ci są źli, a ci są dobrzy, nie? Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żebyście zobaczyli, do jakiego punktu dochodzimy w tym przykładzie. Jeżeli trzeba będzie, to będziemy próbowali pójść w innym kierunku i znaleźć inne. Stygmatyzowanie, budowanie narracji to są elementy, które powodują, że ta granica zostaje przesunięta. W Wałbrzychu dochodzi już do pobicia. I to się wszystko, moi drodzy, na linii czasu dzieje w przeciągu miesiąca. Od postu przez słowną agresję. W Wałbrzychu facet zostaje pobity samozwańczo przez obrońców kobiet. No nie wiem, nie chcę też przypiąć łatki. No, taka była argumentacja, że ci, którzy pobili, bronią polskich kobiet. Podając fakt. Ale ludzie, którzy słuchali, dostali informację, można pójść dalej, bo nikt nie zareagował. Kiedyś, nie tak dawno, słyszeliście taką piękną wypowiedź, kiedy o 11 przykazaniu była mowa. Nie bądźcie obojętni, nie? W tym Wałbrzychu doszło już do tego, że pobito i w Wałbrzychu Kolumbijczycy, pracownicy kolumbijscy, którzy mieszkali w hotelu, zostali zaatakowani, pracujący legalnie w naszym kraju i na zaproszenie firmy, która ściąga tych ludzi do Polski. Zostali pobici i tam już doszło też do takiego dla mnie przerażającego momentu, bo tam poszły koktajle Mołotowa podpalone, rzucane w kierunku budynku. Po drodze jeszcze, zanim to się wydarzyło, ja wygumowałem sobie ten fragment troszkę, ale było wystąpienie jednego z polityków, który zanegował obóz w Oświęcimiu, komory gazowe. Nie wiem jak wy, jak wasze rodziny, ale no, w mojej rodzinie są przypadki osób, przykłady osób, które zginęły w Oświęcimiu. Jest też przykład pozytywny mojej babci, której udało się uciec z obozu przejściowego w Jaworznie z Brzezinki. Jak jechał pociąg, to jej się udało z jakąś grupą zwiać. Ale negowanie publiczne i znowuż brak reakcji powoduje, że my coraz częściej Wracając do tego, co Darek mówił. Przestajemy krytykować, przestajemy myśleć krytycznie i zaczynamy przyjmować pewne rzeczy bez sprawdzenia. Nie zweryfikujemy. Dlaczego? Też Darek o tym mówił, nie? Bo nam jest czasem wygodniej, bo nam się łatwiej żyje, bo ta narracja już się robi taka duża i taka olbrzymia, że boimy się. My się mamy prawo bać, bo ta narracja jest taka, że wstydzimy się myśleć inaczej. Może nie myśleć, ale mówić. Wyrażać swoje poglądy. Bo boimy się powiedzieć o tym, że nasze granice są inne. I to, co dzisiaj moim zdaniem jest takie dość mocne i co jest ważne, to jest to, że zacieranie tej granicy to jest to przyzwolenie. Kiedy my zgadzamy się na to, nie wiem, ja tam taki cytat trochę z Ferdydurki, kiedy mówił, a to tak może nie cytat, ale takie dowolne, wolne tłumaczenie, że pupa jest dupa. Nie? Że my zaczynamy czasami trudne tematy w sposób miękki pokrywać. Rozumiecie ten kontekst, nie? Kiedy z obelgi robimy sobie żart, albo próbujemy, sprawdzamy. Nie wiem, no nazwałbym cię, wiesz, gdybyśmy się znali w grupie młodzieżowej, a tak słucham czasami, kiedy mówią do siebie ty pedale, ty geju, ty debilu.
Debilu.
Przepraszam, ja tak wszedłem, ale używa się określeń czasami obelżywych, bo one są obelżywe. Kiedy kogoś nazwę gejem, to mu nie ubliżam, ale kiedy kogoś nazwę pedałem, to już jest obelga, prawda? Kiedy kogoś już nazwę cyganem i jakbyśmy wsiedli do autobusu, stary, jakbyśmy wsiedli...
Dla mnie robią cygan, ale to zależy w jakim towarzystwie, w jakim kontekście. To też jest żart i jest nie żart, prawda? Są granice, prawda?
Właśnie. I o to chodzi, że to tyczenie granic w środowisku, jeżeli my sobie na to pozwalamy, no to czasami sobie na więcej pozwalamy.
O tym mówisz, nie?
Ale myślę sobie, że przesuwamy też te granice w tych środowiskach, w tych grupach, bo ktoś nie ma odwagi powiedzieć nie. Tak jak ty powiedziałeś dzisiaj nie, to jest moja granica, tak nikt by na to nie zwrócił uwagi, nie bójcie się o tym. Jeżeli kiedykolwiek, którakolwiek z twoich granic zostaje naruszona.
Przez księdza, nauczyciela, kolegę, rówieśnika, szefa. Tak. Te granice, ja wam pokazałem na takim jaskrawym przykładzie, jak to się dzieje, nie? Bo ja jego tylko użyłem do tego, żeby pokazać, jak to szybko na linii czasu się wydarzyło i jak to wszystko się zadziało. No i teraz słuchajcie, popatrzcie, to jest tak. Zadając sobie pytanie, kto ponosi odpowiedzialność za to, że te granice zostały bardzo mocno przesunięte albo są przesuwane. Bo to nie jest proces, który się zatrzyma, bo one będą dalej przepychane, nie? Czyja to jest odpowiedzialność? Możemy zgonić na polityków, bo są zradykalizowani niektórzy, a jakbyśmy popatrzyli na nich wszystkich, to oni się radykalizują w jedną, w drugą stronę i przepychają. Okej, ale możemy na nich zgonić winę, próbować.
Społeczeństwo najbardziej cierpi, nie?
Tak. Ale kto ponosi odpowiedzialność za to, że tak się dzieje? Zobaczcie, jeżeli my, media, tak?
Media w sumie.
To
Media. No media.
media, oczywiście, że media.
Czasami nakręcają, czasami same coś wymyślają. Robią te zdjęcia też. Ci stwarzają też te dowody i tak dalej.
Ja was zachęcam do tego, żebyśmy sięgnęli głębiej, kończąc za chwileczkę ten przejazd przez przesunięcie granic, żebyście się zastanowili, bo ja czasami jak tak myślę o tym, czemu, to wiesz, kiedy zadaję pytanie media, okej, oni ponoszą odpowiedzialność, że przesuwane są te, okej, ale czemu media
Media nie mają odpowiedzialności żadnej. Media po prostu nie mają uczuć. To o co chodzi?
Właśnie dotrzemy do tego punktu, w którym mówimy, że nie ma odpowiedzialności za czyn.
Oni robią tak, oni grają tą publikę, prawda? Oni mówią to, co chcesz usłyszeć, tak naprawdę.
Przez ostatnie tam kilka tygodni
To nie jest odpowiedzialność.
była też taka sprawa, że w mediach się pojawiały te materiały o wybuchach pożarów różnych tam zakładów produkcyjnych, hal i tak dalej. I ktoś się pokusił o to, żeby sprawdzić, czy tych pożarów rzeczywiście jest więcej niż rok, 2, 5, 7 lat temu. I oczywiście okazało się, że tych pożarów jest mniej więcej taka sama ilość, ale oczywiście tutaj łatwo narracja, czy potrzeba narracji była taka, że łatwo można było powiązać te pożary z określoną grupą ludzi i wpływów, które na ten temat, które były na ten czas po prostu wygodne.
Narracja.
No i dlatego to się kręciło.
Media kłamią. Media kłamią bardzo, to jest pierwsza sprawa, nie?
Czyli tak naprawdę weryfikacja powoduje to, że nie weryfikujemy.
Bo nie weryfikujemy.
Możemy powiedzieć.
A nie weryfikujemy i wchodzą do naszych głów i do naszej świadomości te narracje tylko i wyłącznie z jednego powodu, bo tak jest po prostu wygodniej i szybko.
I teraz na szczęście mamy jedno szczęście, to jest nieszczęście, mamy internet, gdzie możemy to wszystko szybko zweryfikować, nie?
Zaraz do tego przelecę.
<laughs> I to jest to.
Pokażę wam parę pomysłów, co z tym robić. Ale tak, głównym powodem albo główna odpowiedzialność to jest jednak ona się kończy na nas.
Bo my dajemy sobie taką narrację.
Społeczeństwo, oczywiście, że tak.
Słuchajcie, moment, kiedy pan morderca z Limanowej wyskoczył, zabił rodzinę, to był ten sam dzień, kiedy dostaję świetnym newsem w serwisie informacyjnym: pijany traktorzysta rozczaskał się o drzewo i kogoś tam potrącił. Skąd? Z Limanowej, nie? Limanowa, Centrum Patologii Polskiej.
Mhm.
Można by było za chwileczkę dodawać nagłówki, nie? I one łapią. Bo my szukamy sensacji. Zadajmy sobie też to pytanie, po cholerę ja kręcę tym Facebookiem, aż mnie coś zainteresuje, czy tym TikTokiem, aż będzie coś, zobaczmy, co tu się wydarzyło, nie? Albo coś, te nagłówki są takie, no. Otwierasz nagłówek, w którym jest napisane, że Szczęsny z Lewandowskim lecą z Barcelony, a dalej jest do Tokio, nie? Bo lecą z Barcelony do Tokio, ale nagłówek powoduje, że łapiesz. Więc te nagłówki są wymyślane dość często tylko po to, żeby nas nabrać, ale czasami za jakiś fake też, nie? Czasami za tym idzie coś, co nie jest prawdą. Coś, co bez zweryfikowania nie daje nam pełnego i uczciwego obrazu tego, co się wydarzyło. Możemy tworzyć bo ja tutaj już przeskoczyłem na to reagowanie, prawda? Możemy demaskować fejki. Jeżeli widzisz fake i słyszysz od kogoś, że ktoś do ciebie pociska fake, opowiada ci coś, co nie jest prawdą, to odpowiedz. Spróbuj wejść na rozmowę o faktach i ten człowiek za chwilę przestanie z tobą rozmawiać, albo jeżeli to jest ktoś twój bliski, bo miałem takie sytuacje, uwierzcie mi, na Facebooku, kiedy pierwszy raz grano narracją migracyjną. Mój przyjaciel, który miał jakieś tam poglądy anarchistyczno-punkowe, nagle zaczął wjeżdżać z narracją, która już jest mocno zradykalizowana i nacjonalistyczna. I nagle ja zadałem po prostu z imienia do niego, nie wiem, szczelę teraz imieniem zupełnie takim: Marek, ale co ty piszesz? No i on do mnie odpisuje za chwilę na tym messengerze, mówi, ale czekaj Marcin, o czym mówisz? No ja mówię o tym, że wiesz, że myśmy tam, bo to był post, który pokazywał, że będziemy zatrzymamy falę, tak jak Sobieski zatrzymał Turków, nie? Coś jakaś taka była, niby taka jeszcze nie na twardo. I zaczęliśmy o tym rozmawiać i on mi powiedział, że wiesz co, no ja mam teraz takich kolesi i gdzieś ta narracja tak trochę przysiąka na tym. I czasami wystarczy rzucić taki kamyk. Uwierzcie mi, że bez zareagowania nie jesteśmy w stanie Sprzeciwić się temu, żeby ta granica została przesunięta w nas. Jeżeli mówimy o mediach społecznościowych, to możemy tworzyć bańki, ale bańka spowoduje, że będziemy żyli tylko w bańce. Ucieczka od dezinformacji, ucieczka od fejku, ucieczka od kłamstwa, czyli niezareagowanie, nie jest sposobem na to, żeby to przestało działać, nie? Tylko pokazując, mówią, że prawda sama się obroni, nie? Gdzieś tam chodzi za mną. Pewnie tak, ale myślę sobie, że jednak do tej prawdy muszą być też ci, którzy będą tą prawdę nieśli, nie? I czasami traktuję to, co robię, nawet rozmawiając, pokazując jakiś tam schemat, traktuję to jako taki element, w którym chcę wsadzić kij w szprychy albo sprowokować czasami do jakiegoś myślenia. Więc to możemy stworzyć kontrnarrację. Możemy udostępniać wiedzę. To, co powiedziałeś przed chwilą, po prostu powiedzieć, słuchajcie, ale tych pożarów nie było wcale więcej. Tych morderstw, o których dzisiaj mówicie, wcale nie było więcej. Tych wydarzeń wręcz można pokazać, że ta skala jest jeszcze malejąca, nie? Bo czasami jest. Ja mówię o tym, że czasami fakty skonfrontowane z fejkiem spowodują, że fejk może zostać zniwelowany. Na poziomie społecznym i prawnym możemy reagować, bo kłamstwo prowadzące, namawiające do działań wbrew drugiemu człowiekowi, to są już rzeczy, które będą aspektami prawnymi. Ja was zachęcam do tego, żebyście poszli o krok dalej, żebyście poszli do naszych radców prawnych, pogadali z nimi o tym. Jaką oni mają receptę prawną na fake newsy, na kłamstwa, na świat wirtualny. Nie milczeć, przede wszystkim nie milczeć. I to, co powiedział pan Marian, chyba tak i moja dziura w głowie się odezwała, moja ale nie bądźcie obojętni. Dokumentujemy jako fundacja fejki, dokumentujemy rzeczy, które są nieprawdą i to jest nasza rola, tak zakładamy. Staramy się reagować. Nigdy nie jesteśmy obojętni. Jeżeli ktoś w naszym obszarze mówi nieprawdę, jeżeli ktoś do mnie mówi, wiesz Marcin, a Ukraińcy są tacy i tacy, to ja mówię,
Proszę przekroczyć granicę.
wiesz, Ukraińcy są tacy i tacy być może, ale ja też mam jednak większość kontaktów i przyjaciół z Ukrainy albo znajomych z Ukrainy, którzy mieszkają dzisiaj trzeci rok w shelterze, na przykład w Szczawie albo w Szczawnicy, którzy nie mieli dotychczas żadnej pomocy i jak przyjechali autobusem, tak zostali w tej miejscowości, nie?
I to nie są ludzie, którzy się przybujali samochodami i panoszą się w naszym. I popatrzcie, no w skali ostatniego wydarzenia, którego nie chciałem dzisiaj poruszać, bo ono jest dla mnie bardzo wielkie i tam myślę, że jest tyle wątków, ale doszło do czegoś takiego, że my już jesteśmy na elemencie eksterminacji. Ludzie, którzy brali udział w koncercie, o którym było najgłośniej parę dni temu. Tam już dochodzi do eksterminacji. Oni zostaną wydaleni z naszego kraju i zaczyna się robić nagonka. To jest o krok, jesteśmy o krok od naprawdę dramatu. A my jako obywatele, jako ludzie, jako ludzie przede wszystkim powinniśmy sobie zadać pytanie takie, co ja z tym mogę zrobić, nie? Kiedy to kłamstwo tak bardzo zostało przesunięte, kiedy ta granica tak bardzo została przesunięta. I pamiętajcie, że granica raz przepchnięta w waszą stronę nie może być niewypchana z powrotem na właściwe miejsce, bo to wy ustalacie swoją granicę. Dziękuję.